Jakie zagrożenia niesie właśnie taka otwarta sieć internetowa?
Tych zagrożeń jest mnóstwo i gdzieś wszyscy to czujemy, że tych zagrożeń jest bardzo dużo zarówno dla nas samych, dla naszych pieniędzy, <laughs> dla naszych danych i tak dalej, jak i dla dzieci, dla ich bezpieczeństwa. I to nie tylko dlatego, że tam mogą czaić się przestępcy, bo to też wiemy, ale tam jest dużo zagrożeń dla psychiki naszych dzieci, a niekoniecznie wprost musimy to umieć rozpoznawać. Dlatego ważno to ta przyczynowo-skutkowa, ten ciąg przyczynowo-skutkowy, jaki wytwarza się pomiędzy tym, co dziecko widzi, co młody człowiek ogląda, co ma na niego tam wpływ, a co się dzieje w jego psychice. To musimy poznać, po to ta konferencja.
Jak możemy się zabezpieczyć przed tymi zagrożeniami?
Przede wszystkim edukacja. Są w internecie filmy, które instruują, jak się zachowywać, jak bezpiecznie korzystać z internetu, ale też dużo musimy czytać na temat ludzkiej psychiki, dużo musimy czytać na temat nowoczesności internetu również, bo internet się zmienia i też musimy być jak gdyby na bieżąco. No i wreszcie musimy wiedzieć, jak działają przestępcy, jak działają ludzie nieuczciwi.
Co może wnieść taka konferencja?
No po pierwsze wiedzę. To jest, musimy skorzystać, dobrze jest skorzystać z wiedzy i doświadczenia osób, które się na tym znają. My dopiero w to wchodzimy. To są w zasadzie pierwsze kroki, natomiast chcemy być o ten krok do przodu. Mam nadzieję, że ta konferencja spełni nasze oczekiwania.
My, nauczyciele, rodzice, a także pedagodzy i wszyscy jesteśmy poddani nowej próbie, nowym zjawiskom, które są dla nas ogromnym wyzwaniem. Świadomie chcielibyśmy poszerzyć naszą wiedzę, tak aby dostarczyć wszystkim narzędzi do niwelowania właśnie agresji, przemocy i zjawisk, które są dla nas nowe. Kolejnym ważnym tematem będzie także zdrowie psychiczne uczniów, a także o tym, jak rozmawiać z nimi o wojnie, o sytuacji geopolitycznej, w której właśnie się znajdujemy. I mam nadzieję, że ta konferencja pozwoli nam przyjąć odpowiednią postawę i zdobyć większą wiedzę, którą wykorzystamy już później w pracy i w życiu, i w domu.
Że jak to się stało, że Społeczna Akademia Nauk wespół z Zelowską Dwójką są dzisiaj tutaj na tej konferencji?
Ja myślę, że to jest wynik współpracy Społecznej Akademii Nauk z całym otoczeniem społeczno-gospodarczym. Cieszę się, że z naszymi partnerami udało nam się zorganizować dzisiejszą konferencję. Bardzo ważne wydarzenie, ponad 150 uczestników. Mówimy o hejcie, zagrożeniu, jakie płynie ze skorzystania z internetu i jak również przeciwdziałać tego typu zagrożeniom. Jest mi niezmiernie miło, że w ślad dzisiejszej konferencji już ustaliliśmy sobie temat następnej konferencji warsztatów certyfikowanych, które będziemy organizowali na jesień tego roku, również tutaj przy współpracy z szkołą i z całym tutaj regionem zelowskim. No, mamy trudny okres, okres covidowy, okres wojny.
Ale tutaj dzięki przychylności władz i pana burmistrza Jachymka, pani dyrektor Adamusiak-Stasiak udało nam się tą konferencję zorganizować. Temat bardzo ciekawy, na czasie, zainteresowanie nauczycieli, wykładowców, psychologów, dyrektorów jest bardzo duże. 150 osób bierze udział w dzisiejszym wydarzeniu. Myślę, że to jest taki wstęp do naszej dalszej i takiej pogłębionej współpracy.
Jaki wpływ mogą mieć na psychikę młodych ludzi te od 2 tygodni bombardujące nas niebezpieczne, drastyczne zdjęcia?
W szkołach, jak Państwo wiecie, pojawia się mnóstwo uczniów ukraińskich, więc to już jest taki namacalny dla nich znak, że ci uczniowie musieli opuścić swoje państwo. Oni to widzą, oni mogą tego doświadczyć. Jest to duży niepokój, duży strach o wiele rzeczy. Mają swoich rodziców, mają swoje rodzeństwo, które jest rozsypane po całym świecie, więc nie, czy dziadków, martwią się po prostu, tak? Tak po prostu, jak martwi się jedna osoba o drugą osobę. Kolejna sprawa, tak jak tutaj zdążyliśmy na konferencji usłyszeć, mamy internet, mamy bardzo duży dostęp do wiadomości, a nasi młodzi nie do końca umieją filtrować te informacje, więc to, co będą oczekiwać, zobaczą i tak to zinterpretują, jak chcą, a co nie zawsze jest zgodne z rzeczywistością.